Cześć, mamy strony od tych Rybcony ty. Dzisiaj zaczynamy nową serię.
<laughs>
Oczywiście pamiętajcie, Prima to pet, ale to będzie dalej w miniaturce.
Oczywiście.
Tak, cicho, utkaj ryja. Ze mną jest jakiś Maciuś, nie wiem, z Biedronki jakiś przybłęda razem ze mną.
<laughs> Znalazłem go na śmietniku.
I zaczynamy nową serię. W ogóle czemu ty nie masz ryby? Bohaterka, siedmiolatku. Strany. No, nie wiem, będziemy...
Nie mam ryby?
Zamknij.
Trudno.
Dobra, utkaj, mówię ci ten. Więc zacznijmy nową serią o nazwie Miasto Rybek. I trzeba mieć rybkę, no nie wiem, nie ma, nie wiem dlaczego. Tłumaczę, tłumaczę.
Ja mam, w sensie mogę założyć, daj szafkę.
No ale dobra, nie. I więc w pierwszej części, później będziemy się to bawić, ale to będziemy budować w międzyczasie, nie wiem, wszystko nie będziemy tam nagrywać, ale większość.
I ten odcinek będzie długi.
Więc zacznijmy od tej drogi. To więc my sobie tam wszystko przygotujemy i wtedy będziemy trochę tam nagrywać, pokażemy wam schemat. Więc tu mamy naszą drogę. Pokażę wam, jak będziemy budować, już się będzie takie przyspieszenie, potrafię to zrobić na pewno.
Ja mam takie pytanko mam.
No, mów przy widzach.
Możemy zbudować tak dla propozycji chodnik.
To się później zrobi.
I ścieżkę rowerową.
Dlatego będziemy to nagrywać, nie wiem, czy będziecie nas słyszeć, ale to za chwilę i będzie timelapsik jakieś tam razy 2, 3, nie wiem, 15 razy. To za chwilę, nie? No super. Jak coś, to więc widzowie, mam nieogarniętego chłopa, ale to było raczej ogarnę, no widzicie, co on tam robi. Najpierw zacznijmy od tego wzdłuż taki trójkąt, znaczy co? Takie skrzyżowanie, jakie widzicie codziennie, jak wasza matka skręcała do pracy.
<laughs> Co? Jak ty kurwa stawiasz to takie długie?
Nie wiem.
<laughs>
To jest wszystko. Więc ja to będę nagrywać, nie wiem, może będę was słyszeć, ale będzie przyspieszenie.
Będzie timelapse.
Ta więc coś tam.
Daj tutaj.
Dobra, widzowie, jesteśmy po tym chodniku.
Motherlode 30.
Oczywiście ktoś tak krzywo robił jakiego ryj, czyli to mogła być tylko jedna osoba. Maciuś, śliski Maciuś.
A weź mi nie psuj marzeń.
Maciuś. Zamknij ryja. A więc tak, teraz będziemy robić znaki. W ogóle zacznijmy od tego, że musimy zrobić jakieś barierki tutaj i teraz właśnie to zrobię. Więc dajcie.
To ty zawsze jesteś kurwa taki zjebany.
<laughs> Nie no, że ty. No rzeczywiście, nie wiedziałem, że mam moc pierdzenia na mordę.
Ja pierdolę, to jest serio pojebane.
Tatuś kupi ci zegarek. O. Co ci się tak stroisz? <laughs> Co ci się tak stroisz? Ale wyglądasz na petardę. Trzecia głowa do góry. Cały świat. Jeszcze musimy jeszcze te belki zrobić. Szczerze, to będzie timelapse, więc po co ja coś tu mówię? Nie wiem, ten timelapse chyba będzie 3 razy, wiesz? Trochę będzie się robić. Przerwę, bo ja chcę zobaczyć, czy się nagrywa. Dobra. Widzowie, dzień drugi, kiedy już to nagrywamy, bo wczoraj nagrywaliśmy to późno. Nic nie zrobiłem w sumie, tylko tutaj te rogi. Muszę to naprawić.
Dzień dobry widzowie, dzień dobry.
No, on już się wita drugi raz.
Dzień dobry, witam.
<laughs> Nie? No i się widzi ten.
<laughs>
Ale my dalej budujemy przy tym.
Jakiś... Tak.
I ja most tam kończę zaraz.
To ja dokończę to ja dokończę co, nie?
Barierki. Barierki. Ja zaraz będę zaczynać drugi most na tym.
No. Ale tu zrobiłem.
No, na moście tutaj też te barierki.
No.
Już mi włączył się ten, nagrywanie tak długo już. Halo, jesteś Rysiu?
No jestem. Ja Chicago. Ją.
Już normalnie nie było.
Konkretna drogę jest to wszystko. No bo nie ma raczej co dodać. Tak mi się wydaje. Bo jest już dużo tej drogi, bardzo dużo i co do uciekania jest dużo. Oczywiście tutaj jest taki sektor większy, do uciekania jest tutaj mniejszy. Nie wiem, czy tutaj coś nie dobudować, czy nie. Pomyślę. Chyba nie. Choć możecie napisać w komentarzach, czy coś tutaj dobudować. Drogi, no chyba raczej nie. Tutaj będzie jakiś wjazd, tutaj wjazd, nie? No i to ten. No, ale tak mi się wydaje, że chyba raczej wszystko jest tutaj zrobione. Wystarczająco, może tutaj jeszcze dodamy.
Więc widzowie, oficjalnie wszystkie ten chodnik, Jezus, jak to było męczące, skończony. A więc teraz zostało nam zrobienie, jak to się nazywa? No pasów, nie? Tylko nie wiem, czy dokładnie pasy są potrzebne, chociaż dobra, zróbmy. Trzeba znaleźć coś sensownego. Gdzie? By to były pasy? Nie. Co to jest? No. No tego to zrobimy i to będzie koniec pierwszej części. I co, nie? Będziemy z klocków tych białych. Zrobię to.
Więc widzowie, zostały pasy zrobione i to jest raczej wszystko. Ewentualnie rzeczy do uciekania poboczem, czy coś na przykład z mostu skoczenia, czy różne rzeczy zrobię sam, czy inne tam rzeczy też sam, może tam te światła, znaki takie różne, ale w następnym odcinku będziemy nagrywać takie rzeczy jak na przykład różne budowle, będą, może z czasem będą to budowle innych graczy, bo też będzie tak. Bo oczywiście będzie to jak u Kalucha czy coś podobnego. Więc widzimy się.